Hej, ja jestem Dominik i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś będziemy, słuchajcie, testować retro słodycze. Będą to słodycze z lat dziewięćdziesiątych, słodycze z lat dzieciństwa mojego, dzieciństwa moich rodziców, dzieciństwa moich dziadków. Generalnie słodycze, które ludzie w ogóle teraz nie znają. Oni ich nie znają, oni ich nie pamiętają. Trzeba was nauczyć smaku lat dziewięćdziesiątych. Retro vibe. Zaczynamy. Niby wyglądam nowocześniej, ale z tyłu, jakby nie patrzeć, czas się zatrzymał kilkadziesiąt lat temu. Dawno nie widziałem takiej galerii handlowej. <laughs> Naprawdę jestem podekscytowany, idziemy szukać słodyczy. Wafel teatralny brzmi, jakby miał z dobre sto lat, ale jednak wiadomo, z datą ważności dobrą, ale bierzemy go. <gasps> Patrz, Kasia, Katarzynki! Nie no, słuchajcie, to jest smak dzieciństwa moich rodziców też na pewno. Śliwka nałęczowska, no to jest taki mega stary słodycz polski, który też nie do końca o to mi chodziło, bo ja bardziej szukam takich jak w sklepikach szkolnych, ale nie no, musimy przetestować, ja nie jadłem tego, nie wiem.
No i potem koperek do zamrażarki w tym.
Nie, w tym Kasia nici.
Albo nic.
Nici się w tym trzyma w domu. Kasia jeszcze poszła szukać irysów, więc czekam teraz na nią. Widzę, że stoi przy kasie, więc chyba coś znalazła. Ale no powiem wam, że totalnie cofnąłem się w czasie i dziwnie się czuję. Totalnie dziwnie jak na filmach jakichś, naprawdę. No bo jakby teraz wszystko jest takie nowoczesne, a tutaj czas się zatrzymał i jest jak kiedyś. Serio. Zaczniemy sobie od czegoś totalnie oldschoolowego i słuchajcie, ja to uwielbiam! Makarena. Makarena to jest oldschoolowy słodycz, ale słuchajcie, znalazłem jeszcze coś mocniejszego. Galaretka Danusia. Te obie galaretki wyglądają bardzo podobnie i wydaje mi się, że będą smakowały też podobnie. No nie ukrywam, że makareny trochę odświeżyli. Makarena wygląda moim zdaniem mimo wszystko bardziej na czasie. Ta za to Danusia, ja bym tego normalnie w życiu nigdy nie kupił. To wygląda tak źle. Ja chcę tego spróbować. Kto to tak zakleił? O, mam, dobra. Uwaga, próbujemy galaretkę Danusie. Jasne. Mmm, ja się czuję totalnie, jakbym poszedł właśnie, tak wiecie, że idziecie do jakiejś cioci, do babci, herbatka i Mm, zagryzacie galaretką. Ogólnie, jeśli chodzi o smak, to dla mnie to jest identyczne jak makarena. I szczerze, makarena wygląda ładniej, więc kupiłbym ją chętniej, ale to jest to samo. To jest naprawdę to samo. I jeśli Danusia jest tańsza, to totalnie możecie śmiało kupować sobie Danusię i próbować Danusi, bo jest naprawdę bardzo dobra. I ja takie galaretki uwielbiam. Wiem, że niektórzy mogą się śmiać, ale dla mnie to jest coś naprawdę pysznego. Jest dużo cukru, jest pyszna galaretka. Naprawdę bardzo dobra galaretka. Moja ocena to pięć na pięć. Teraz może nie do końca coś słodkiego, a chyba słonego, ale w sumie nie jestem pewien i jest to przysmak świętokrzyski. Ja szczerze nigdy, przenigdy tego nie jadłem. Naprawdę. Ja w ogóle jestem w szoku, że to jest takie ciężkie. Ja myślałem, że to są takie wafelki lekkie. Co to jest?
Trzeba usmażyć.
To trzeba usmażyć? Nie no, ty żartujesz, Kasia, ze mną. Ja teraz dopiero widzę, jak to wygląda. Ja myślałem, że to jest paczka jak chipsy, że macie w środku takie chrupki, a to, słuchajcie, wygląda tak i to trzeba jeszcze robić. O mygy. Ja naprawdę nie wiedziałem. Okej, idziemy do kuchni. I mamy przysmak świętokrzyski, który z tego zmienił się w to. Sprawdźmy. Ja nie wiem, czy to będzie jak prażynka?
Smakuje jak olej. To jest jak prażynka bez soli. Straszne. Gdyby to miało na sobie sól, to może i by było przyjemne, ale to smakuje po prostu jak wafel ryżowy. Bez niczego taki. No, i śmierdzi olejem. Nie, bardzo słabe. <laughs> jeden na pięć. I teraz, moi drodzy, to jest też smak mojego dzieciństwa. Okej, ja jestem stary, ja mam dwadzieścia pięć prawie lat i w moim dzieciństwie w sklepiku szkolnym były właśnie takie pieniądze. Pieniądze, które są takim trochę jakby andrutem, ale nie do końca, bo andrut jest, wiecie, jak go wygniecie, to on się łamie, a to jest taki, to jest papier. To jest jadalny papier. Mm. W smaku jest to po prostu delikatnie słodkie, tak jakbyście jedli rozpuszczony cukier, ale w konsystencji trochę mnie to obrzydza, bo jest takie tępe, ale to się bardzo szybko rozpuszcza, więc nie wiem, czemu na to był taki szał, że dzieci chciały to mieć, w tym ja. Teraz, szczerze mówiąc, nie kupiłbym tego ponownie, ale jest to jakieś ultra tanie i jest to, no, ciekawy przysmak, ale taki karton. Moja ocena to trzy na pięć. Dajcie znać, czy kiedyś jedliście takie pieniądze. Tak, jesteśmy przy sklepikach szkolnych, to słuchajcie, jest coś, co po prostu jak to zobaczyłem, ja nie wiedziałem, że oni to jeszcze produkują. Błagam, powiedzcie mi, że znacie szyszki. Ja wiem, że wy jesteście młodzi, ale błagam, powiedzcie, że nie jestem jedyny, który jeszcze pamięta szyszkę. Szyszka to jest najlepszy przysmak ze sklepiku szkolnego ever. Co najlepsze, etykieta i opakowanie nie zmieniło się od lat i wygląda dosłownie tak samo. Producent Alina Grząbowiak. Alina? Hi. Skontaktuj się ze mną, zróbmy różową szyszkę. Jezu, to by był hit, Kasia. Jest to ryż preparowany, który jest w zalewie karmelowej. Aczkolwiek ja zawsze myślałem, że to jest czekolada. Spójrzcie, ten zapach, to jest taki zapach takiego taniego karmelu. Tak prezentuje się cała szyszka i to po prostu gryziecie. Mm. Ja kiedyś robiłem sam szyszkę w domu i ona była o wiele lepsza i zdrowsza na pewno, bo nie miała żadnych takich, wiecie, dziwnych składników, ale to nie było to samo. To jest prawdziwa szyszka. My znaleźliśmy tą szyszkę w sklepie takim pełny koszyk, tak się nazywa, więc jak macie gdzieś ten sklep, to koniecznie spróbujcie tego, jeśli nigdy tego nie jedliście. A jeśli jedliście, dajcie znać, co myślicie. Ja daję koniecznie pięć na pięć, bo to jest mój ulubiony słodycz z dzieciństwa. Przejdźmy teraz do wafelków i mam dwa wafelki, Elites i mam wafelek teatralny. Teatralny wygląda nieco bardziej premium, trochę jak Prince Polo, natomiast ten wafelek wygląda totalnie jak w jakiejś hurtowni. Nie wiem, ile to kosztowało, ale chyba mniej niż złotówkę. W każdym razie jest to wafelek przekładany kremem czekoladowym, znaczy kakaowym, przepraszam, czterdzieści siedem procent i w czekoladzie. No i to tyle, co można więcej z niego wyczytać. Opakowanie jest tragiczne, ale myślę, że to będzie właśnie ten smak, o który chodziło kiedyś. Że wiecie, oni nie zmienili pewnie receptury od lat, to jest cały czas to samo, nic tam się nie zmienia, ludzie to dalej uwielbiają. Więc uwaga, próbujemy tego wafelka. Naprawdę dobry wafelek czekoladowy. No jest to taki najbardziej prosty wafelek, jaki kiedykolwiek możecie spotkać, ale w smaku jest to dobre. Ja daję takie cztery na pięć, no bo to wafelek jakby nie robi wrażenia wow, ale jest okej.
Po tych waflach nieźle mnie zasuszyło, więc patrzcie, co ja mam na stole. Taram! To jest chyba taka najbardziej real orężatka. Olszynka. To się kupowało w sklepikach osiedlowych i się jeszcze dodawało później butelkę. Jeśli nigdy nie piliście takiej orężady, to naprawdę, naprawdę musicie nadrobić po prostu, nie? Dobra, Kasia będzie strzelać teraz. A, klasa, niewzburzone! No to zdrowie, kochani. Ej, jestem zawiedziony. Smakuje identycznie, identycznie jeden do jeden, jak czerwona orężada Helena, tylko jest mniej gazowane. Jest rozgazowane to jakieś. W każdym razie w smaku totalnie jak orężada Helena, więc w sumie jak nie znajdziecie takiej oldschoolowej, to Helena też jest git. No przez to, że jest rozgazowana, to ja daję tutaj takie dwa i pół na pięć. I czas na kolejny produkt, który, uwaga, lubię i jem do tej pory, okej? Jakby lubię, jem do tej pory, uwielbiam kamyki orzechowe. Wszyscy się ze mnie śmieją zawsze, jak je biorę w sklepie, bo twierdzą, że to jest beznadziejny słodycz, ale uwielbiam! Słuchajcie, to jest orzech, który jest w takiej zalewie cukrowej. No takie coś jak w tej szy- szyszce, tylko bez karmelu. I jest to w różnych kolorkach. Kolorki nie mają znaczenia, bo wszystko smakuje tak samo, ale jest to super po prostu rzecz. Chrupią. Pyszny, słodki orzeszek. To jest trochę tak, jakbyście mieli orzeszka w lukrze. Wyśmienity słodycz, jutrzenka. Błagam, wyślijcie mi karton tego. Mm, kocham. pięć na pięć. Naprawdę. To może jak tamta orężada nie była musująca, to sprawdźmy sobie tą orężadę w proszku. Jest to również chyba słodycz dzieciństwa, przynajmniej mojego. W każdym razie nigdy, przenigdy nie kupowało się tego, żeby to mieszać z wodą. To się po prostu otwierało i się po prostu jadło ten proszek tak. Mmm, o, no i to jest już bardziej musujące niż tamta orężada. Mm, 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 mm. Właśnie. W każdym razie, bardzo dobra. Nie wiem, czy bym powiedział od razu, że to jest truskawkowe. W każdym razie, no czego oczekiwać? To jest orężadka za jakieś, w moich czasach siedemdziesiąt groszy, teraz pewnie ze złoty dwadzieścia. Mm, uwielbiam te orężadki, ale naprawdę nie ma sensu ich rozpuszczać z wodą, będą niedobre. Lepiej to zjeść po prostu prosto z saszetki. Ode mnie ocena cztery na pięć. Wow, lecimy grubo, lecimy grubo. Jest to guma turbo, ale pamiętam, że te gumy chyba były obrzydliwe w smaku, więc zaraz sobie przetestujemy. Bo wiecie, jako dziecko to się cieszycie, że w ogóle macie gumę, a teraz? O nie, teraz już jest tyle dobrych gum do żucia na rynku, że guma turbo myślę, że będzie płakała przy moim teście. W każdym razie otwieram to. Wygląda to totalnie jak taki klocek i mamy tutaj tatuaż. <gasps> To nie są tatuaże. Nawet nie naklejka, to jest po prostu folijka. I to jeszcze krzywo wycięta. Mazda z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego. Czy właśnie wtedy stworzyli tą gumę? Dobra, spróbujmy tego. To wydaje mi się, że będzie smakowało jak karton. Orzesz w mordę. Jest coraz gorzej. Nie wiem, do czego porównać ten smak, bo to jest trochę słodkie, ale trochę czuję się tak, jakbym wziął sobie sznurek od bluzy i go żuł. Nieważne, ile groszy to jest w tym momencie warte, totalnie bym tego nie kupił. Nawet za dziesięć groszy. Naprawdę jest obrzydliwa ta guma, ale uwielbiałem te tatuaże z tego, a teraz dają naklejki. Strasznie zły produkt. zero na pięć.
Przechodzimy dalej i cukierki pudrowe to coś, co kiedyś było naprawdę hitem. W każdym razie ja w swoim życiu miałem takie bransoletki, ok? Były takie bransoletki, zakładało się to na rękę. Proszę bardzo, tu zegareczek, mhm, wskazuje mi godzinę zero zero osiem. A nie, założyłem to odwrotnie. <laughs> ósma zero zero. ósma zero zero. No i wiecie, siedzicie sobie na dworze z kimś na ławeczce i nagle... I pycha. Przekąska, py- Uuu, mm, dobre. Ja ogólnie nie przepadam za cukierkami pudrowymi, ale ten trafił mi się taki kwaskowaty. W każdym razie jest to tanie, jest to stylowe. Cukierki pudrowe do tej pory się dobrze sprzedają, niektórzy je uwielbiają, ja dość średnio. No ale moim zdaniem jako gadżet to słodycz to było coś naprawdę niesamowitego, więc ja bym dał tutaj takie trzy i pół na pięć, bo normalnie za sam smak to bym dał dwójeczkę. Mam cukierki. Kukułki. To jest słodycz, który też kiedyś był naprawdę hitem i nie rozumiem czemu, bo ja z tego co pamiętam kiedyś spróbowałem u mojej babci kukułek i myślałem, że się pożygam. W każdym razie mam kukułkę i jest to ogólnie cukierek taki ciemno-czekoladowy kolor z dwoma białymi paskami. I ja nie wiem, kukułka o jakim smaku to powinno być? Co to jest kukułka? Kukułka, uwaga, karmelki o sprawdzonej tradycyjnej recepturze produkowane ręcznie, krucha skorupka słodkiego karmelu kryje w sobie kakaowe nadzienie z orzechami. Chrupiący karmel. Próbujmy kukułki. To daje jakimś alkoholem. No maksa. Sam karmel z wierzchu jest naprawdę smaczny, ale w środku no smakuje alkoholem, piecze w gardło nawet. Jest to dziwne, jest to alkoholowe, jest to po prostu niedobre. Ja daję totalnie zero na pięć, nie zjadłem nigdy więcej kukułki, nie chcę tego. Tak, jesteśmy przy cukierkach, to mamy kolejną rzecz, którą kupiłem na wagę i są to krówki. Sprawdźmy, jak smakuje najbardziej polski słodycz, czyli krówka. Dobra, próbujemy. Mm, nie jest aż tak krucha w środku, ale nie jest ciągnąca. Mm, ale się szybko rozpuszcza fajnie.
Do kolien należy Jutrzen- Jutrzenka, Goplana, Solidarność, Grześki, Jerzyki.
Naprawdę? Czyli to jest najbardziej popularna krówka w Polsce.
Helena.
Też do nich należy? Patrzcie, jacy wykupili wszystkich. Mm. Jak myślicie sobie o krówce, to to jest najbardziej krówkowy smak, jaki można w ogóle mieć. Ale zauważyłem jeszcze jedną rzecz, że bardzo dużo słodyczy tych starszych opiera się na karmelu. Kukułka, karmel. Szyszka, karmel. Jakby wszędzie gdzieś się przewija ten karmel. No tak, no bo to jest cukier przypalony, to jest karmel. Więc tani i prosty. Wow. Dobra, przechodzimy dalej. Krówka pięć na pięć. To jest akurat handmade, ale to jest coś, co moja babcia też zawsze miała u siebie w kredensie, u siebie na stole. No i tutaj są takie wafle. To jest przysmak. To mi się kojarzy, wiecie z czym? Z tym, że na stole kiedyś była galaretka i obok te wafle. I paluszki. Przepraszam, jest mi strasznie słodko już. Dobra, próbujmy. Mm, myślałem, że będzie bardziej chrupiące, a jak to leży w torebce foliowej, to się zrobiło bardzo miękkie, ale pyszne. pięć na pięć. Ktoś, kto to przekładał, zrobił to dobrze. Dajcie znać, czy wy w ogóle też jedliście kiedykolwiek coś takiego, czy raczej już jesteście bardziej nowocześni i mieliście fancy ciasta. <laughs> To może słuchajcie coś, co wyglądało staro i jest również od marki Solidarność i jest to Delfina. Ja tak naprawdę nie wiem, co to jest. Wygląd totalnie oldschoolowy. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Naprawdę to jest wow. Uwaga, gryzę. Wow! To ma w środku taki gęsty, płynny krem. Czekolada jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Jest bardzo dobra. I krem w środku też mi smakuje, ale mam wrażenie, że jest to adwokat. To jest adwokat i biała czekolada, okej. Ja lubię adwokat, ale nie każdy lubi ten smak. Mm, bardzo dobry słodycz. pięć na pięć. Przejdźmy teraz do oldschoolowej czekolady Wedla. Jest to jedyna czekolada wyborowa. Czekolada deserowa od tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego. No i to jest, to jest stare. To jest stare. Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku Wedel dzieli się z nami bogactwem swoich receptur, dlatego każdego dnia możemy cieszyć się z najgłębszą czekoladową przyjemnością. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku powstała czekolada jedyna. Co? Ona powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Ta czekolada. No dobra, to let's try. Jest naprawdę bardzo ciemna. Ale jest napisane deserowa, no to nie powinna być to gorzka. Okej, powiem tak, ugryzę i się dowiem. Jest gorzka i ja nie przepadam, ale skojarzyło mi się to totalnie z moją babcią. Bo mam wrażenie, że to było tak, że ja w dzieciństwie jakby wiedziałem, że to jest gorzka czekolada, więc mi ona nie siedziała. Więc jadłem jeden taki mały kawałeczek bardzo długo i ona wtedy nie była taka zła. Ale no nie jest to mój smak totalnie. W każdym razie rozumiem, czym ludzie się zachwycali, bo jeżeli ktoś lubi gorzką czekoladę, no to jest naprawdę dobra. No ale ja gorzkiej czekolady nie jadam. Więc żeby być obiektywnym, dajmy trzy i pół na pięć. Przejdźmy do tego. Przejdźmy do tej puszki, którą kupiłem, była droga. Mamy tutaj śliwkę nałęczowską. Okej, nie jest za dużo tych śliwek. To jest premium produkt, okej? Chcesz, Kasia, powiedzieć jakąś ciekawostkę o śliwce?
Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku.
No to też stary słodycz. W każdym razie wyjmijmy tą śliwkę. No jest to potężny produkt, okej? To jest, to jest duże. Tak to się prezentuje w środku. No powiem tak, no ja nie lubię tego, ale jeśli ktoś lubi taką śliwkę kandyzowaną, trochę suszoną, która jest w kakaowej masie i jeszcze oblana czekoladą, no to kurde, to może pójść nie tak, ale jeśli ktoś nie przypada za aż tak czekoladowymi rzeczami na przykład, albo za śliwkami, no to średnie. I dla mnie to jest naprawdę jeden na pięć. W każdym razie nie chciałbym tego jeść ponownie, dziękuję, przechodzimy dalej. I czas na ostatni słodycz dzisiejszego odcinka i jest to taram, taka właśnie słomka z proszkiem. To mi się kojarzy totalnie też ze sklepikiem szkolnym. To się kupowało, to się po prostu tak brało i było pyszne. W każdym razie nie jadłem tego no z dobre z dziesięć lat. Ja nie wiem, jak ja to otwierałem w szkole, ale wydaje mi się, że się tu ucinało nożyczkami. Zębem. Mam nożyce, całkiem spore, więc uwaga, odetnijmy końcówkę. Mam. Próbujemy. Mm, nie, totalnie jakbym jadł cukier, tylko owocowy, ale ten smak jakiś ohydny. Na razie fioletowy mam jeszcze, ale to smakuje jak mydło. Winogronowe mydło. Obrzydliwe. Sprawdźmy niebieskie, bo to będzie na pewno niebieska malina. Powiem wam tak, jakbyście chcieli wiedzieć, jak smakuje mydło, właśnie tak, jeden na pięć. Dajcie znać, jak wam się podobało i widzimy się w kolejnym. Bye!